Hej kochani! Dzisiaj sobie przetestujemy tymbarka o smaku czerwone winogrono, malina, granat, marchewka, jabłko, aronia. Jestem w ogóle ciekawa, czy to otworzę sama. No zobaczę, czy mi się uda. Dobra, idę po nożyczki. Nożyczkami dałam radę i w ogóle pachnie to jak jakiś kubuś, ale no tak jak jakiś kubuś, wydaje mi się. No i co, no to pijemy. Ogólnie jest mega dobry. Zobaczymy, co mam tutaj napisane, bo zawsze jestem ciekawa. Dobrze myśl. Nie wiem, czy u was to widać. No, widać, dobrze myśl. Ogólnie mega dobre. I jeszcze mam jedną rzecz do przetestowania, czyli pączek Milka. Sobie go tylko otworzę z tej folii. O, ogólnie tak się prezentuje. Od razu mówię, to nie jest reklama, po prostu to testuję. No i co? Testujemy. To jest taki klasyczny donat. Z czekoladą. Kocham. To tyle, kochani. Bajo!